5 porad dla osób, które zaczynają pracować z magią luster. Porada pierwsza. Uzbrój się w cierpliwość. I tu mówię poważnie, uzbrój się naprawdę dużą cierpliwość, bo szukanie informacji o lustrach to jest katorga. I nie żartuję, to jest katorga, to jest przekleństwo wręcz. Też informacje są rozrzucone po książkach, które nawet nie dotyczą tego zagadnienia. A książki, które dotyczą tego zagadnienia, praktycznie nie istnieją, więc musisz kupować książki, które teoretycznie są do niczego z nim nie związane, żeby dostać dwie, trzy informacje, które potrzebujesz. Plus większość informacji, których szukasz, jest na zagranicznych stronach. I to często znowu rozrzuconych. Wskazówka numer 2. Pamiętaj, że każde lustro ma jedną funkcję, czyli do każdego typu magii luster masz jedno lustro. Jedno do glamour, jedno do ochrony, jedno do wróżb, jedno do pomnażania i jedno do przyzywania bytów. Lustro służy do jednej rzeczy i na tym jest koniec. Pamiętaj, tutaj jest trzecia rada, że każde lustro przygotowuje się inaczej. Czyli jeżeli chcesz mieć lustro do wróżenia, to jest to inny rytuał niż lustro do przyzywania bytów. I warto o tym pamiętać, bo to jest częsty błąd początkujących, że na jednego rytuała robią wszystkie lustra. Każde przygotowujemy inaczej. Rada czwarta. Dbaj o czystość lustra. To jest ważne, żeby ono było czyste i energetycznie, i fizycznie. Wyjątkiem są lustra ochronne, które muszą cały czas znajdować się w pewnym miejscu, czyli na przykład tarcza, bo jeżeli ją wyczyścimy, no to musimy powtórzyć rytuał ponownie. Ale tak to dbamy o to, żeby przepływ był czysty, czyli ścieramy kurze, że i nacieramy odpowiednimi olejkami do tego przeznaczonymi, czy po prostu wodą księżycową. I rada piąta. Nie pokazujemy swoich magicznych luster osobom nieuprawnionym do tego. Czyli nie pożyczamy lusterka, aby koleżanka się przyczesała czy poprawiła makijaż. Dlaczego? Już tłumaczę. Lustro przywiązuje się do energii osoby, która się w niej przegląda. My przeglądamy się w naszych magicznych lustrach od czasu do czasu, druga osoba nie powinna. Możesz dać to swojemu uczniowi, ale osobie takiej poufalnej już nie za bardzo. No chyba że masz w lusterku jakiegoś byta i chcesz na złość go do niej przyczepić. Co odradzam, bo często potem są niezłe imby z tego. Więc to jest takie 5 podstawowych rad dla osób, które wchodzą w tą dziedzinę magii.